Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas.
Spokojny. Zero animuszu. Nie grubo, ale i nie cienko. Nie dla mnie lato w kapeluszu, bo beret mam taki z antenką. Na upał to nakrycie głowy, gdy w środku dnia wyjdę na wiochę. Strój u mnie prawie że służbowy. Topowa firma, Made in Moher. Na czasie strój, gdy dobra zmiana swe klocki tak rozstawia wszędzie. I w nim przyjmuję też plebana. Mam wtedy upust przy kolędzie. Fikuśne wzory i kolory. Emocje wtedy takie słodkie. Ubrałem go też na wybory, choć zapomniałem cyknąć fotkę.
Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień.